So take me away.
Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witam was w pierwszym odcinku GTA 4. Długo zapowiadana seria, w końcu na moim kanale i to pełna seria, nie wyrywkowa, tylko pełna, tak jak chcieliście. A czemu GTA 4? Ponieważ piątki po pierwsze nie mogę nagrywać, nie mam możliwości zgrywania, ponieważ moja awerka odmówiła posłuszeństwa i umarła. <laughs> Także niestety no jest jak jest. I oczywiście wszyscy nagrywają teraz GTA 5, prawda? W większości na kanałów GTA 5, GTA 5, GTA 5, GTA 5 jest spoko grą, ale stwierdziłem, kurczę, skoro nie mogę nagrywać GTA 5, to nagram całą GTA 4, plus ciekawostki, znajdźki i tak dalej, i tak dalej. I pierwsze, co się rzuca mi w oczy, już tak jak teraz sobie włączyłem, zainstalowałem, bo powiem wam szczerze, długo, długo nie grałem, to wydaje mi się większe życie w tej grze. Jednak widać to, że konsole no nie do końca sobie radziły z mocą, którą wymaga GTA 5, żeby ogólnie... O, policja. Żeby po prostu to miasto żyło tak naprawdę, bo to miasto, tak szczerze mówiąc, no nie żyło. Poczekamy sobie na samochód, tylko niech przyjadą policjanci. Weźmiemy tej babci samochód. Co tu leciało? Dobra, niech odjadą dalej. Stój. No cholera, następni. Fuck. O, tu jest jakieś autko. Dobra, bierim. Kurde. Dobrze się nie dowalili. Radio, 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 radio. Mogę wyłączyć radia? No to zostanie Vibe. Czemu by nie? Dobra, jedziemy do Romana. Ja tam sobie pominiałem ten sam początek, gdzie z tego Romana, z tym Romanem jedziemy z tego portu i tak dalej, więc żeby po prostu nie mieć dodatkowej roboty. Okej, a to Roman jest już tutaj.
Dobra, ciekawe co z Romanem będziemy mieć ciekawego do zrobienia. Ale te początkowe misje, szczerze mówiąc, pamiętam, bo grałem troszeczkę wcześniej.
Come on, big guy, either do some work or get out of here. We don't need jokers.
Screw you!
Screw you! Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little Romans, I see little Mallorys, I see stars, I see angels. In my homeland, we have a saying.
Yeah, we got one too. You're a fag.
Shit.
<laughs> Jesus, Roman, you fucking idiota. How could I take you seriously?
Very difficult, I think.
<laughs>
Hello, Roman. Hello, miss.
Mallory, this is my cousin I tell you about, Niko. Niko, this is Mallory, the beautiful girl I tell you about.
Hi.
See? Not everything I tell you is bullshit.
I bet most of it was.
Hey.
I hope you're less full of shit than your cousin over here.
<laughs> This is the woman that I'm going to marry.
Thank you.
<laughs> Whatever you say.
<laughs>
I thought you were going to marry me, baby.
Hey, Vlad.
<laughs>
Hey, Vlad, great. <laughs> You're fucking crazy, man. <laughs>
You should lose few pounds. Otherwise, this beautiful lady is going to leave you.
I know, I'm a fat prick. What can I do?
Pay your debts?
Yeah. I will do, man. We spoke of this.
No, we didn't speak. You spoke. Then you say your phone out of batteries. You treat me like a bitch.
Never. I treat you like an idiot, not a bitch, huh? <laughs>
I guess it's true. The beautiful woman do like the guys with a funny sense of humor.
Mm-hmm.
Ho ho! I'm laughing.
I'll get you the money.
I know. And Roman, tell this fucking yokel here if he doesn't stop staring at me, I'll have his head chopped off and put a film of it on the internet!
Ouch.
Ah. Oh, good. Great.
<laughs> Yeah, fantastic. <laughs> Look, say what you like, but at least that guy knows how to speak to a lady.
Yes, he's all charm. Come on, Niko, let's go. Darling, I'll see you later. I've got to take my cousin around some more, get him settled.
Ten jej monitor to prawdziwy zabytek.
Niko, you're driving us to a hardware store on Dillon Street.
Okej, jedziemy do sklepu. Z narzędziami, okej. Tak w ogóle to mam jakieś spolszczenie, bo niestety na Steamie mam cały pack GTA.
Doing some home improvements, Roman. You're going to build this mansion you tell me about?
Od jedynki do właśnie czwóreczki.
<laughs> Oh, funny guy. We're going to get money.
I musiałem, jak jeździsz, musiałem pobrać spolszczenie.
In America, you need money to do anything. You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town.
Ale widzę, że działa, jest okej.
Nightclubs, women, titties!
Jak jeździsz?
You can play, right?
Przez niego źle pojechałem.
<laughs> I am the best.
A nie, może dobrze.
I kick all the asses that play me.
Pojedziemy tędy, teraz pojedziemy w prawo.
They call me the janitor.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor? Never work.
Cholernie mi ten przypomina kierowanie samochodem jak w Mafii.
Honey, no, I'm the janitor because I always clean up. I always Win. Get it?
Čistać naravno.
A, tutaj chyba będzie ten motyw, gdzie będziemy musieli uciekać dwóm gościom.
I seriously hope your cards are better than your nicknames.
Niko, wait for me here while I go inside to clean up. Shit, I almost forgot.
Chamsko mi się bekło.
I'm giving you my old phone. My new number's in there. Call me if some Albanians show up in some shitty beige Willard. Those are the guys I owe money to. Do not hurt them. I know what you're like, Niko Bellic.
You and your debts, Roman.
To misję jeszcze znam.
Uvek isto, nikad drugačije.
Dobra. <clears throat> Kiedy znajdujesz się w samochodzie, używaj myszka do rozglądania się. Ciekawe, jaką myszkę mieli na myśli. Kurde, ta muzyka jest po prostu tutaj rozbrajająca.
It's so quiet out here, Roman.
Halo?
You winning?
Roman?
Molim te reci da.
Don't worry, I'm getting so many bullets it's like I'm an AK.
Aha. Albo backspace, żeby zakończyć. Dobrze.
Liberty City. Hope you make it out alive in Liberty City. Yeah. It's gonna be all right. Just be cool. Stay inside.
Roman, it looks like your money-lending friends are here.
Ale kurde, da się jakoś wyłączyć radio?
That's his cab. The fat Roman must be in here.
O, oh shit! Jaki Roman? Wciśnij Enter, aha, dobra. Roman!
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
Shit, I'm down.
You better get out of there.
Ta, lepiej się wynoś.
All right, I'm coming.
Szybko, szybko.
Shit, Niko, what's them? They must have been told I was here.
Come back here, you shit!
Remember, do not hurt the loan sharks. The debt will just increase.
Shit, dobra, to musimy uciec, spylić, spierdzielić. El Clasico.
Get us back to the depot, quick!
Dobra, zgubił lichwiarzy. Hopa, nara!
Stop being a psycho!
O cholera, Żydzi, normalnie.
Do you think they saw me?
Of course they saw you. I mean, you're a distinctive man, Roman.
That is why the ladies love me. Fuck those Shylocks, they'll get their money.
Chyba ich zgubiliśmy już.
They just have to wait.
We should stand up to them.
I jeden Żyd na koncie.
Gde ti je bonus?
Niko, you're new. You don't understand the way things work.
No panie będzie... Kurde,
Oh, yeah?
We are at the bottom of a ladder, man.
nie skręcaj w tej stand-upem.
These thugs Push us around, but they are not to be feared.
Dobrze.
It is the Russian mobsters, Vlad's bosses that run everything.
Oj, oj. Się dziadzia przestraszył.
Be careful of them.
You tell me to behave, Mr.
Dobra, to jedziemy Romana odwieźć na miejsce.
Janitor? If you understand it all, where is the money?
I lost it this time, but when I go back, the last thing they will expect is for me to take everything. Then I really will clean up.
Spokojnie, spokojnie.
Povere kad vidim, Roman.
Okej, do garażu? Nie, tutaj mamy strzałeczkę. Okej, Roman wypadł.
We're here. Oh, you like your phone? Maybe one day you get a premium quality one like mine. Then you will have really made it.
I can only wish.
See you later, cousin.
Later. Tutaj przynajmniej... O, oczywiście, że zapisujemy. Tutaj niestety nie mamy smartfona. Smartfona. A wiecie co? Zjadłem sobie bułkę z parówą.
Take a bite of my hot Chihuahua meat.
Weź, idź mi stąd.
Yes, please. One of them.
O, po rusku gada.
With much taste.
Kurde.
Thank you very much.
Patrzcie, jaka parówa, to ja bardziej jak kiełbasa wygląda.
My dog's is long and hot.
Ale tak w ogóle propos dźwięk. Głośność muzyki. Muzykę sobie całkiem wyłączyłem. Nie wiem czemu, ale cholernie mnie drażni muzyka w GTA. W samochodach przynajmniej jak się jedzie. Nie wiem, jeżeli macie jakąś możliwość, że czy da się wyłączyć, to mi napiszcie, to wtedy sobie tam będę szalony.
You should have been drowned in river.
To będę sobie wtedy czasami zapuszczał. Otrzymałeś przed chwilą wiadomość, co zostało, to zacznę sobie koperty. Okej. Cholera, potrzebna pomoc. Przyjedź do biura. Migiem, Roman. Dobra. Do biura sobie pojedziemy oczywiście w przyszłym odcinku.
Come on, hard man, get out.
Teraz sobie pojeździmy troszeczkę. Tak, żeby wiecie, jak na pierwszy odcinek, bo pierwszy odcinek będzie oczywiście około 15-minutowy. Później następne odcinki będą już około 30, 40 minut nawet. Cholera. A tak, żebyśmy się teraz oswoili troszeczkę. Ja też się troszeczkę muszę oswoić z jazdą i tak dalej, więc ile fabryka dała? Pod prąda. Oj, oj, oj. O, sponiewierało mnie, ale dobra, jadę dalej.
This idiot!
O shit, kurde, w którym kierunku wyjedziecie? No cholera jasna. Porąbani. Dobra, jakiś helikopter słyszałem.
Szybciej, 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 szybciej. O, szalony! Tak w ogóle zastanawiałem się, żeby sobie jakieś mody wgrać, ale stwierdziłem, nie. Mody to może później, jak zakończymy fabułę na 100%. To wtedy będziemy się zastanawiać nad jakimiś modami. Trafię, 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 trafię! O no! Zaraz tutaj się rozpędzimy. Przejedziemy jakichś Żydów, a później zakończymy. Będziemy, przelecimy, przelecimy? Nie przelecimy. Dobra, te Żydy chyba były tam. Znaczy ogólnie nic nie mam do Żydów, żeby nie było. Nawet znam jednego, który jest wyznania żydowskiego, o może tak. Spoko gościu. Ale czasami lubię ich rozjechać. W GTA. No wiecie, takie... A, z fartem. Zboczenie. Uwaga, uwaga, hop. Kury.
No fucking way! This is not fucking happening!
Gościu. Miałeś farta. O, nie ma.
Men are all dogs.
Preach it, preach it. You're right on.
Że co, faceci to psy? What? What? Dobra, nic.
Get out of my way.
Nic ciekawego. Tutaj mamy park. I zobaczcie.
Where you been?
Nie, nie będę mu obijał pyska. I zobaczcie ogólnie ile tu jest.
You like see me here, right?
Ile tu jest ogólnie ludzi, nie? Tak tam się patrzy, tam idą ludzie, wszędzie. Wszędzie chodzą ludzie. A tak naprawdę w GTA 5, jeżeli się przyjrzycie, to ich ludzi jest naprawdę mało. I według mnie tutaj są bardziej tacy... No, brakuje mi słowa. Inni? Nie, może nie inni, ale kurczę, jest, nie wiem, tak więcej tych no, ubiorów, o, może więcej ubiorów takiej nacji, nie? Bo Żydzi, nie Żydzi, Hindusi z zakupami. I w zasadzie nie, no. Według mnie.
Help you?
Według mnie i tak jak dla mnie
Town of assholes?
to jest lepiej zrobione. Troszeczkę jest lepiej zrobione. Dobra, podpierdzieliłem sobie samochód. <clears throat> Za niedługo do Romana będzie musiał jechać. Ale to już w przyszłym odcinku. Pierwszy odcinek był taki, nazwijmy to prolog? Prolog, tak, bo objechaliśmy z Romanem pierwszą stację, tam misję. Stację. Pierwszą misję i zabieramy się zaraz za kolejne. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. Oczywiście, jeżeli wam się odcinek podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza.
Stay away from me.
I cóż, zapraszam was do kolejnego odcinka, który już niebawem.
What is wrong with these people?
No. Także cóż, zapraszam was do kolejnego odcinka. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. I tak jak mówię, łapka, komentarz i czekajcie na następny odcinek. See ya, pa pa, pa!